Gościem naszego portalu jest wójt gminy Strzelce Wielkie, pan Janusz Komar. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Moim zdaniem sprawa świetlicy w Dąbowcu nie budzi kontrowersji, ponieważ mieliśmy ostatnio również kontrolę z Urzędu Marszałkowskiego, która bardzo konkretnie sprawdziła zasadność działania tej świetlicy. Oprócz tego ta kontrola z Urzędu Marszałkowskiego zrobiła jakby taki wywiad środowiskowy. Sam proponowałem, żeby wyjść do ludzi, do człowieka i spytać się po prostu źródła, czy ta świetlica jest potrzebna, czy ona działa. I chyba na 17 pytań, tak wybiórczo w tej miejscowości, 16 było na tak, jedna odpowiedź była na nie. Jest to, uważam, że tego typu świetlice służą społeczeństwu, tam się ludzie spotykają, zresztą działa to w odpowiednim kierunku. Ja jak najbardziej uważam, że jest to zasadne i potrzebne w takich miejscowościach. W moim przekonaniu zresztą w dzisiejszych czasach świetlice nie działają na zasadzie, że zatrudniamy tam pracownika, siedzi on tam 8 godzin, czy ma coś do roboty, czy nie ma, po prostu siedzi. Tego typu zabiegi były modne w dawnym systemie, który się nie sprawdził i świetlice też się nie sprawdziły. Świetlica ta jest ogólnodostępna. Jeżeli mieszkańcy chcą zrobić tam jakąś imprezę, no tutaj mogę dać za przykład, że był zorganizowany Dzień Kobiet, na przykład w tym roku był zorganizowany festyn w ubiegłym roku, spotkanie z sołtysami naszej gminy też właśnie tam na tej świetlicy było zorganizowane. Była ona udostępniona młodzieży do treningów, tutaj orkiestry czy liderek, jak również była wypożyczona, tutaj też są na to dowody, że była wypożyczona takiej firmie, która tam jakieś badania przeprowadzała. Jest to świetlica ogólnodostępna. Mieszkańcom daliśmy do rozstrzygnięcia, w jaki sposób ona ma kiedyś docelowo zafunkcjonować, prawda? Czyli straż, koło gospodyń wiejskich, młodzież, taki nieformalny zarząd się tutaj zawiązał, który przeznaczył określone środki, są zaangażowane środki Funduszu Sołeckiego tegorocznego obydwu miejscowości na wyposażenie, ponieważ nie stać nas w jednym roku naszej gminy na to, żeby wyposażyć w pełni tą świetlicę, dlatego te środki z Funduszu Sołeckiego zostaną zaangażowane w tym roku. No i ten zarząd, powiedzmy, tam sobie poukłada, jak ona ma funkcjonować, jak oni widzą no, funkcjonowanie tej świetlicy. Mówię, my dajemy im pewne, pomagamy w remoncie, pomagamy w inwestycji przeprowadzić, natomiast sam pomysł na funkcjonowanie zostawiam mieszkańcom.
Tak, tak jak powiedziałem, kontrola się odbyła, protokół z tej kontroli został spisany, jest on do wglądu, pieniążki zostały wykorzystane według kontrolujących zgodnie z przeznaczeniem i projekt ten, który został założony, spełnia swoje funkcje, czyli jest tam świetlica, która działa. Z całym szacunkiem dla autorów tego typu pytań, natomiast no, są to pytania, bym powiedział, takie no na jakimś takim stopniu zerowym, bym powiedział, że nawet poniżej jakiejś tam zerowej i tutaj no nie, niestety ja nie patrzę, czy ktoś jest synem przedsiębiorcy, czy on jest synem rolnika, synem robotnika, czy jest to biedna osoba. Jeżeli jest kompetentny, <clears throat> to wtedy się go zatrudnia, żeby pozyskiwał środki przede wszystkim, bo nasz budżet jest nie stać, żebyśmy tylko ze swoich środków naszych tutaj własnych prowadzili inwestycje. Ja mogę wymienić dużo inwestycji, które udało się przeprowadzić dzięki również temu, że w gminie są odpowiednie osoby. Ja tak jak Pan na szybko będę liczył, ponieważ no tutaj takie inwestycje, na które trzeba zwrócić uwagę, to przede wszystkim budowa szatni w miejscowości Strzelce Wielkiej na stadionie sportowym, remont tej świetlicy w Dębowcu, remont przedszkola w Woli Wywieckiej wraz z taką świetlicą u góry dla mieszkańców, dla społeczeństwa, również zakupy strojów dla młodzieżowej orkiestry, dla grup mażoretek, czy tych liderek, dotacja z Ministerstwa Kultury na zakup instrumentów, gdzie orkiestra bierze już dzisiaj, można powiedzieć, jest orkiestrą taką no, pokazową i na Międzynarodowym Festiwalu Orkiestr w Rybniku zdobyła 5. miejsce i pan minister kultury docenił tą orkiestrę 100-tysięcznym wsparciem na zakup instrumentów. Jeżeli chodzi tak globalnie, to trzeba powiedzieć, że no, gdzieś ponad 3 miliony, 3 miliony, 3,5 miliona są to takie, są to środki inwestycyjne w tych ostatnich 2-3 latach, z czego ponad 2 miliony to są środki pozyskane, a milion złotych jest to kwota, którą urząd włożył. I nie mówię tutaj o drogach, ponieważ drogi powiatowe również wspieramy. Jeżeli chodzi o remont, 50% gmina, 50% powiat, także tam też będą odpowiednie środki. No myślę, że to w takich kwotach się to na dzień dzisiejszy przedstawia. Natomiast planujemy jeszcze złożyć wniosek na budowę kanalizacji, ponieważ w ramach Regionalnego Programu Obszarów Wiejskich można składać wnioski, jak również zagospodarowanie dodatkowo oprócz tego placu w Wiewcu przy remizie, gdzie już pieniążki dostaliśmy i podpisałem umowę. Zagospodarowanie placu w Woli Jankowskiej. Planujemy jeszcze taki plac tutaj koło remizy, jest tam już zaczęte. Troszeczkę tej infrastruktury też doposażyć to dla mieszkańców, dla młodzieży, dla ludzi, żeby mogli z tego korzystać. Tak jak odpowiedziałem na temat, odniosłem się do tych wcześniejszych pytań właśnie tego typu wycieczek prywatnych, na które mówię, to nie będziemy tracić energii. Natomiast tutaj bardzo dobre pytanie, pytanie merytoryczne, bardzo zasadne i takie pytania, lubię takie pytania. To są pytania z działania, które mnie rozlicza, prawda? To są pytania rozliczające wójta Komara. I takie pytania powinny padać w dyskusjach przedwyborczych. Takie pytania powinniśmy robić debaty i dyskutować właśnie w ten sposób, żeby ten poziom tej powiedzmy polityki był faktycznie taki, przynajmniej na jakimś poziomie. Nie bierzmy przykładu z góry. Także bardzo dobre pytanie. Szanowny panie redaktorze, jak powiedziałem, do tej pory nie było, mamy pełną dokumentację tutaj na Strzelce Wielkie, czyli na ulicę 17 stycznia, na ulicę Armii Ludowej Jagiellońską. Do tej pory nie było takiego programu, który by umożliwiał nam, że tak powiem, aplikowanie tych środków. Był oczywiście program w ramach Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, również chyba w RPO, natomiast tylko wnioski powyżej 10 tysięcy RLM-ów tam można było składać, natomiast same Strzelce mają gdzieś około 2000, może ponad 2000 RLM-ów. To jest równoważna liczba mieszkańców, która może być przyłączona do sieci kanalizacyjnej. I teraz w ramach PROW-u pojawiła się taka możliwość, do 4 milionów można aplikować. I mówię, jesteśmy na etapie opracowywania wniosku. Jeżeli wszystko będzie dobrze, to ten wniosek zostanie złożony i będziemy się starać, żeby te środki pozyskać. Do tej pory mogliśmy to robić z kredytu, ale nas jest nie stać na to, żeby wziąć kredyt na całą inwestycję. My musimy celować w takie programy, gdzie przynajmniej te 75% czy 70% zyskamy, prawda? Bo nie stać naszego budżetu na wyłożenie 4 milionów złotych, żeby tylko kanalizację zrobić i koniec. My musimy się posiłkować. Dlatego te cyfry, które powiedziałem, ponad 3 miliony jest ogólnie pozyskanych, ale ponad 2 miliony jest środków z zewnątrz pozyskanych przez te lata, 2 lata ostatnie.
Następne bardzo dobre pytanie, na które odpowiem oczywiście. Projekt oczyszczalni został tak zaprojektowany, żeby docelowo, nawet docelowo, mogły tutaj spływać ścieki z całej gminy. Oczywiście po latach eksploatacji, po latach tych obserwacji, ekonomicznie jest to nieuzasadnione, czyli nie ma takiej możliwości, żebyśmy pompowali ścieki z najdalszych odcinków, powiedzmy, położonych gospodarstw w gminie. Niemniej jednak jest ten jeden kolektor i tutaj dodatkowo jest w projekcie zaprojektowany dodatkowy reaktor biologiczny, już jeden, który działa, dodatkowy zaprojektowany, który jest niewybudowany, czyli ta oczyszczalnia na dzień dzisiejszy może przyjąć 300 m3 ścieków na dobę, a przyjmuje 100 m3, 120, czyli jest zapas do tego, żeby podłączyć przynajmniej Strzelce Wielkie. W perspektywie czasu myślę, że miejscowość Wiska, która jest jak gdyby takim ciągiem tutaj skumulowana i można też do tej oczyszczalni tą miejscowość spokojnie podłączyć. Na pewno część miejscowości Zamoście, a w dalszej części jesteśmy na etapie przygotowywania takiej koncepcji budowy przydomowych oczyszczalni ścieków dla tych miejscowości oddalonych. I taka koncepcja będzie zrobiona i na podstawie tej koncepcji, gdzie będziemy wiedzieć, ile jest ludzi, ile jest mieszkańców, jakie są możliwości, ile będzie produkowanych ścieków, będziemy chcieli no, sukcesywnie robić dokumentację na tej miejscowości i składać pieniądze do funduszy o to, żeby się starać, czy to o dotacje, czy to o dobre warunki finansowania. Na dzień dzisiejszy nie ma zagrożenia, jeżeli chodzi o tą oczyszczalnię w Strzelcach Wielkich. Jak powiedziałem, 100 metrów przerabia na dobę, może 300, także tylko się podłączać i funkcjonuje wszystko tak, jak powinno być. Tak, oczywiście. Jest pełna dokumentacja zrobiona przez Zarząd Dróg Wojewódzkich na przebudowę, na kompleksową przebudowę tej drogi tutaj od Strzelec Wielkich poprzez miejscowość Skąpę. Tam oczywiście taki po lewej stronie, jadąc od Strzelec przez centrum miejscowości, ma być ścieżka rowerowa i chodnik obok. No oczywiście zatoki autobusowe, odwodnienie pasa terenu. Natomiast ostatnio, po ostatnim zebraniu w Skąpej mieszkańcy wystosowali taki, można powiedzieć, taki protest, ponieważ ten chodnik, jak gdyby tą miejscowość, centrum się kończył, natomiast jeszcze jest tam kilka domów do miejscowości Ostrołęka, jest to około kilometra i tam jak gdyby no, zarząd nie widział, Zarząd Dróg Wojewódzkich nie widział zasadności projektowania chodnika.
Mieszkańcy złożyli taki protest, taką petycję tutaj do mnie. Ja tą petycję oczywiście przesłałem dalej do Urzędu Marszałkowskiego, do pana marszałka. I taka odpowiedź, no, mnie też niezadowalająca, że zarząd województwa teraz się zastanowi nad tym, czy faktycznie jest szansa, jest zasadność projektowania tego chodnika, powiedzmy kilometr chodnika do tych kilku domów. Jeżeli tak, no to zaprojektują, natomiast no, co nam to robi? To odwleka nam inwestycje w czasie, prawda? Bo już praktycznie pozwolenie na budowę było i w 2014 roku ta inwestycja miała być wprowadzona do planu. Ale po tej petycji, po tym niezadowoleniu, no jeżeli doprojektują ten chodnik, bo podejrzewam, że może doprojektują, ale przesunie nam się to w czasie, prawda? Bo zdaje sobie pan sprawę, że gmin w województwie łódzkim jest ponad 100. I takich na pewno miejsc jest bardzo dużo. I na pewno te pieniądze zamiast w 2014 roku trafią do innej gminy, a tutaj my będziemy musieli poczekać. Jak długo nie wiem, w tym roku wybory, może się wszystko zmienić, może zmienić się zarząd. Także no tutaj no była szansa realna, żeby to w 2014 roku wykonać, to co było zaprojektowane. Ja tak zresztą rozmawiałem, takie były moje sugestie na zebraniu, żeby to przyjąć, żeby to co jest, że zrobić. A zawsze, mówię, zawsze ten dodatkowy chodnik, no zawsze można się o niego starać, prawda? Ale już mielibyśmy, że tak powiem, 80% czy 90% inwestycji zrobionych. No, stało się jak się stało. Taka była decyzja tutaj mieszkańców Skąpej, żeby takie niezadowolenie wysłać, no i taka w sumie decyzja jest. Tak to wygląda, bo różne pogłoski słyszę, a tak to faktycznie jest. Jeżeli chodzi o stan dróg gminnych, to tutaj to już jest trzecia kadencja, gdzie wspólnie z radnymi podejmujemy szereg działań, żeby ten stan zmienić i co roku ubywa nam tych dróg gminnych. No zostały tylko praktycznie takie, jeżeli chodzi już o dojazdy do posesji, bo już nie mówimy tam o drogach powiedzmy przez pola czy w polach. Natomiast jeżeli chodzi o te główne trakty łączące miejscowości, są praktycznie wykonane. W tym roku zostaną takie już ostatnie kawałki i do posesji zostaje nam też niewiele, także wydaje mi się, że stan dróg gminnych jest zadowalający. Nie może być nigdy bardzo dobry, bo na drogach to można pracować naprawdę, naprawdę dużo i wiele i to cały czas jest praca. Natomiast no, nie budzi wątpliwości stan dróg powiatowych, jeżeli chodzi o tą kategorię dróg, no to tutaj faktycznie no, trzeba by było się zastanowić wspólnie. Zresztą my wychodzimy i tutaj wszyscy radni jednogłośnie, jednomyślnie mówią o tym, że jeżeli powiat wychodzi z inicjatywą remontu, to żeby przynajmniej tę połowę kosztów, połowę, 50% kosztów tutaj no, zrefundować, pomóc w tym, żeby te drogi, chociaż nie gminne, powiatowe, no ale jeżdżą nasi mieszkańcy. Taka droga jest w stanie strasznym tutaj w stronę Dębowca. Chcielibyśmy w tym roku przynajmniej w większej części ją zremontować. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o te drogi powiatowe, gminne. Obligacja jest w naszym przypadku, zresztą w przypadku samorządów, nie jest jakąś tam super nowością, to się już powiedzmy dzieje. Tutaj u nas w samorządach również to się dzieje. Jest to jak gdyby zamiana kredytu, który mieliśmy, na obligacje. Czyli mówiąc krótko, kredyt mieliśmy na powiedzmy poziomie 3%, a obligacje wyemitowaliśmy na poziomie 1,6%. Czyli jak gdyby w połowie tańszy już na odsetkach, prawda? Czyli tu już jest oszczędność dla budżetu. Idąc dalej tym torem, szanowny panie redaktorze, naszej gminy, jak powiedziałem, nie stać na pewne inwestycje, ponieważ mamy no, taki budżet, jaki mamy. Jesteśmy gminą typowo rolniczą. I wspaniały artykuł 243 ustawy o finansach publicznych, wspaniałomyślność naszego rządu i powiedzmy pana ministra finansów góry spowodował to, że po wprowadzeniu tego artykułu zamyka się nad takim gminą właśnie drogi do inwestowania. Bo o co chodzi w tym artykule? W tym artykule chodzi o to, że powiedzmy no, nie ma możliwości spłaty, można się zaciągnąć do pewnego momentu, nie ma możliwości spłaty, gmina nie może dalej jak gdyby inwestować. Do Regionalnej Izby Obrachunkowej, Regionalna Izba Obrachunkowa nie dałaby nam w tym przypadku pozytywnej opinii, żeby można było inwestować. Pan sobie zdaje sprawę, że środki unijne pozyskują, trzeba najpierw wydać, wziąć kredyt, wydać i potem w jakimś procencie są one zwracane, prawda? Czyli Regionalna Izba by nam nie dała takiej opinii, no i nie moglibyśmy inwestować, a chcę zaznaczyć, że rok 2014, 15, tak do 20, 18, 20 roku w moim przekonaniu będzie ostatnim takim czasem, gdzie samorządy będą mogły skorzystać z tych środków zewnętrznych. I tutaj nie ma się co czarować, bo ten tort gdzieś tam już zostaje praktycznie że podzielony i kto będzie mógł z tego skorzystać, to bardzo dobrze. I powiedzmy emisja obligacji Daje nam taką szansę, ponieważ te obligacje, te jak gdyby, mówiąc takim językiem, tutaj Regionalna Izba i nie jest jak gdyby w budżecie. Są one jakby pozabudżetowo, czyli tego jak gdyby nie ma, prawda? I wyemitowaliśmy, gmina wyemitowała tego typu obligacje. Oczywiście z zastrzeżeniem, że może kupić to tylko bank i może odkupić to tylko gmina. Czyli jak jeszcze zainwestujemy te lata, gdzie będziemy mogli inwestować jakieś tam pieniądze dla poprawy życia mieszkańców, no to w następnych latach oczywiście trzeba będzie no, te obligacje odkupić. I to w specyfikacji zostało zawarte, jasno, wyraźnie. No my jesteśmy takim, ludzie są w ogóle tak skonstruowani, że się boją pewnych nowości. I to powiem panu tak, dawniej jak wchodziły ciągniki, to rolnictwo się nam zaczęło rozwijać, maszyny rolnicze, to też kobiety się kładły przed ciągnikami, bo będą ubijały ziemię. Nie? Nie pomogą nic, tylko będą ubijały ziemię. Nie kazały, nie dawały jak gdyby wjechać na pole, bo tu nic nie urośnie. No tak jest to taki przykład. Nie musimy się bać pewnych rzeczy. Oczywiście trzeba uważać na to wszystko. Nie? Ale nie musimy się bać, bo to nie o to chodzi.